I rybki w akwarium.
I, chomi, i chomika w spodniach.
Nie, chomika nie mam. Chomik... To, to, to nie chomik, to, to nie chomik, to świnka morska.
Nie, ja lubię gryzonie, ja lubię gryzonie. A to jeszcze lepiej, żeńska płeć.
Nie, zdecydowanie męska. Ogoliłem się dzisiaj.
Wow, specjalnie na koncert?
Eee, nie!
Jakie święto!
Specjalnie na prezydenta Ciechanowa. Kochani, taka konser kon konserwacja.
Konwersacja.
Konserwacja. Ja się, ja, ja się konserwuję.
Zabytków.
Ja się konserwuję właśnie poprzez taką rozmowę. Chociaż fakt faktem, do, do zbytków jestem skory. E, kochani, powiem krótko i treściwie. My możemy...
Ale mamy ten prąd?
E, tak, podobno zna znaczenie słowa prąd, więc mamy.
A ten drugi?
E, ten drugi, jeszcze czekamy na niego, jeszcze na niego czekamy, poczekamy, poczekamy. To co, kochani, dobrze, zrobimy tak. Wywołujemy najpierw prąd, dobra? Uwaga, gotowi jesteście wywołać prąd? Trzy, cztery, wywołujemy prąd! E, ko kochani, to, to było za mało. Na razie mamy jakieś dwadzieścia voltów i trzydzieści watów. Gotowi jesteście na setkę? Z prądem wiąże się co? Energia, bo wywołujemy energię! Energia! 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 No właśnie, myślałem, że załapiecie, bo prawdziwa energia jest kim? Do kogo wywołujemy? Kochani, zaraz będzie ciemno. Co? Już za chwilę, już za momencik, słuchajcie, okazuje się, że y, dokonano y, napadu na agregat. Pojawił się jakiś facet, któremu zabrakło na piwo i wyssał całą benzynę. Także chłopaki robią jedne wielkie jaja i dolewają. Przyjechali z pompką i pompują. I już za chwilę, już za momencik będzie światło, prąd jest w każdym bądź razie.
Światło nosi się pozwoliło się raz, żebym znowu dała zachwieje.
Wszystko na ten temat.
Kurwa, moją koronę kradną i chuj. Moja korona.
Chciałem powiedzieć, że jej słowa się stały, co nie? Właśnie światło noszę w sobie. Dzięki dziewczyny. Słuchajcie, jeszcze raz. Krótko i treściwie. Kto ma przyjść? Kogo chcecie? Słuchajcie, niedaleko tu jest taka miejscowość powiatowa, nazywa się Jerzoniów. Zróbcie tak, żeby oni usłyszeli, kto tu u nas jest. Kto jest u nas? Kogo chcecie? A chcecie iść spać? Czy na pewno nie chcecie iść spać? No to kochani, mam nadzieję, że chłopaki już dolali do agregatu, bo wy tutaj dola, dolewacie takiej energii. Oddaję, nie wiem komu tam zabrałem, więc pożyczyłem. Tobie? Tobie? Proszę bardzo. Chomika ci nie dam.
No, to było obleśne.
A. Nic nie widać, ale jest okej.
Chcę coś zaśpiewać.
Śpiewaj, no, słuchamy.
To ty nagrywasz?
No.
Kocham Dodę! Love you. Dodunia!
Słuchajcie kochani, ja wiem, że ja bym dał radę poświecić oczami, co nie?
O, dobrze nie dupą.
Ale to nie ten sam efekt.
No,
Jurek nie mógł przyjechać. Bardzo przepraszam, Jurek nie mógł przyjechać, zachorował, naprawdę. Powiedział, że się, że się zrehabilituje, znaczy najpierw pójdzie na rehabilitację, potem się zrehabilituje i przyjedzie. Także liczymy na, na Jurka, że Jurek da radę, na wszelki wypadek. A teraz mamy y, taki mały problem. Być mo a być może ktoś, być może pani Jurka wzięli, wyłączyli ten prąd, wiecie? Wszystko jest możliwe.
Na pewno! Albo Edzia przegryza kable.
O, tu jakiś pan mi tu... Ale nie po oczach proszę, proszę pana, bo moja rogówka wytrzymuje tylko pewne y, częstotliwości odpowiednie. A potem mi wypali pan światełko i będę chodził taki...
Dobra, śpiewamy czas babek.
Proszę mamy, co mamy?
Pełen klub! Anulowieje! Ale wie, że coś się dzieje! Chodzę ja i moi ludzie!
Wow! To właśnie, to właśnie w was jest energia dodatkowa! To wasz śpiew doprowadził do tego, że mamy teraz światło! Kochani, przed wami oczekiwana przez was, w ciemnościach, z pełnym samozaparciem, ze wszystkim niekonwencjonalna, jedyna i prawdziwa królowa!
Góry wiesz, ile będzie to trwać, wiesz, jakich mi potrzeba kłamstw. Góry wiesz, ile siebie chcesz dać i tyle właśnie jesteś wart. Trzeba tylko dobrze skalkulować, co twój udział, a co mój. Ty dobierzesz odpowiednie słowa, w mig przypadnie cały ból. Chciałam to mam, haj, haj, i znów ten sam zniewalający stan, dobry czas. Haj, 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 wielki świat miało być pięknie, jest byle jak. Haj, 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 i znów ten sam zniewalający stan, dobry czas. Haj, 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 tracimy czas, jedzenie, miłość jak dobry czas. Czego chcesz, więcej nie umiem mieć, potrafię coś na siebie weź. Czego chcesz, koniec nie powiem nic, tu możesz wybrać, kim chcesz być. A tak bardzo chciałam stracić głowę, marnowałam tylko czas. Czemu pozbawiłeś mnie powodów, by spróbować jeszcze raz? Chciałeś to mać, haj, haj, już będę znać, co narażyłeś sam wino znak. Haj, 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 wielki świat miało być piękny, jest byle jak. Haj, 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 już będę znać, co narażyłeś sam wino znak. Haj, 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 tracimy czas, jedzenie, miłość jak dobry żart. Chciałam to mać, haj, haj, i znów ten sam zniewalający stan, żadnych szans. Haj, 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 wielki świat miało być piękny, jest byle jak. Haj, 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 już będę znać, co narażyłeś sam wino znak. Haj, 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 tracimy czas, jedzenie, miłość jak dobry żart. Dziękuję.